Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Moi drodzy, w poprzednim odcinku omawialiśmy sobie brawltalk, ponieważ wielkimi krokami zbliża się aktualizacja, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak będzie wyglądał nasz nowy karnet zadymiarski szóstego sezonu, który już za kilka dni pojawi się w grze. Oczywiście z tego karnetu będziemy mogli odblokować nową postać, czyli Belle, no i dodatkowo przy okazji zakupu tego karnetu będziemy mogli zdobyć z niego dodatkowe dwa skiny, które również Wam dzisiaj pokażę. Pokażę Wam dzisiaj również, jak będzie wyglądała sama Belle, jak będzie wyglądał jej atak, ultimate atak, na czym będą polegały jej star powery, więc naprawdę w dzisiejszym odcinku będzie sporo informacji. Jeżeli już nie możecie się doczekać nowego karnetu zadymiarskiego i nowej postaci, to już teraz zostawcie łapeczkę w górę, zobaczymy, ilu nas jest. Ale oczywiście zanim przejdziemy do omawiania tego wszystkiego, to muszę przedstawić Wam dwóch szczęśliwych zwycięzców, którzy zwyciężyli kody PaySafe karty wartości Megaboxa, dzięki temu, że podesłali mi filmiki na maila, jak robią zakupy z kodem FARELL w sklepie Brawl Stars. Wielkie dzięki za wsparcie. Pamiętajcie, że Wy również możecie pojawić się w odcinku. Wystarczy, że robiąc zakupy z kodem FARELL, nagracie to i podeślecie mi na maila kodfarel@gmail.com, a ja już w kolejnym odcinku ogłoszę dwóch kolejnych szczęśliwych zwycięzców. Życzę Wam powodzonka. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zaprosiła Was do sklepu Pixie po najlepsze koszulki na świecie. Ja dzisiaj mam na sobie koszulkę sama ze sobą. Jestem to ja z joystickiem i z Iwunią. Ta koszulka jest również w wersji z Farellem. Więcej wzorów znajdziecie oczywiście na sklepie, także zaglądajcie w pierwszy link w opisie. No i co? Teraz już zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od tego, że nasz karnet zadymiarski będzie oczywiście kosztował 169 gemów, to będzie ta standardowa wersja, a jeżeli będziemy chcieli zakupić karnet zadymiarski z 10 stopniami karnetu, no to będziemy musieli za ten karnet zapłacić 249 gemów. Oczywiście, jeżeli tylko karnet pojawi się w grze, to ja natychmiast nagram dla Was odcinek, w którym kupuję tą lepszą wersję karnetu i robimy sobie opening. No i też pojawi się oczywiście konkurs, w którym będziecie mogli taki karnet ulepszony zdobyć, więc subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tego odcinka, a jak już teraz wiecie, że na pewno kupicie ten ulepszony karnet lub zwykły karnet, to pamiętajcie o tym, żeby to nagrać i podesłać im filmik na maila, ponieważ zawsze jest szansa, żeby wygrać dodatkowe 80 gemów. I tak, moi drodzy, prezentuje się karnet w nowym sezonie. Oczywiście za pierwszy poziom zdobywamy rewolwerowca Colta, czyli tą starszą wersję naszego zwykłego Colta. No i ten karnet niczym zbytnio nie różni się od poprzednich karnetów. Tak samo są do odblokowania monety, małe skrzynki, duże skrzynki, megaboxy. Za 10. poziom mamy już do odblokowania pierwszy pin pack, następnie mamy punkty mocy, kolejne gemy, big boxy i dochodzimy tutaj do 30 poziomu, w którym będziemy mogli odblokować naszą nową zadymiarę, czyli Belle. Tak jest, będziemy mogli ją używać dopiero po osiągnięciu 30 levelu karnetu. Następnie, gdy już odblokujemy Belle, możemy cieszyć się pinami do tej postaci, bo wiadomo, że ten karnet zadymiarski poświęcony jest właśnie Belle, więc wszystkie piny, które będziemy mogli odblokować z tego karnetu, do niej należą. I mamy tutaj Szczęśliwą Belle, płaczącą, zakochaną i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jak do wszystkich innych postaci, między innymi do Ruffsa na przykład. No a następnie znowu zbieramy sobie punkty mocy i przy okazji będziemy mogli sobie właśnie podnosić Belle na kolejne poziomy mocy. No i uwaga, za 70. poziom karnetu do odblokowania będziemy mieli nasz pierwszy skin do Belle, który nazywa się Belle Gold Hand, czyli to jest ta Belle z taką złotą snajperką, o której mówiłam przy okazji omawiania Brawl Talka. Ten skin naprawdę robi wrażenie i tak jak już mówiłam, widać w tym karnecie taką historię, że Belle zaczyna od tego, że jest taką bandytką, lubi obrabować sobie bank na przykład. No i jak już dochodzimy do tego 70. poziomu, to Belle na tych rabunkach banków się tak dorobiła, że dosłownie ocieka złotem. Dzisiaj tego skina w całej okazałości Wam nie pokażę, ale za to pokażę Wam, jak będzie wyglądała nasza Belle i pokażę Wam skina do Colta i pokażę Wam również, jak on będzie prezentował się na mapie. Dajcie znać, jak oceniacie karnet w tym sezonie. Oczywiście sezon skończy się za 63 dni i 1 godzinę, czyli będzie trwał tyle samo, co poprzednie sezony. Moim zdaniem jest to troszeczkę za długo, ale ratuje nas to, że już w maju pojawi się nowy zadymiarz Squeak, którego oczywiście będziemy mogli odblokować ze skrzynek, więc na pewno będzie ciekawie. Belle będzie oczywiście kolejnym zadymiarzem chromatycznym. Jej wygląd już sobie omawialiśmy w poprzednim odcinku, więc teraz przejdźmy do opisu tej postaci. Mamy tutaj napisane, że Belle wzbudza zachwyt w swojej paczce, a jej karabin energetyczny poraża i przeraża każdego wroga. A atak będzie nazywał się Paralizator. Belle strzela długodystansowymi elektropociskami, które zadają obrażenia każdemu trafionemu celowi. Po krótkiej chwili wyładowanie elektryczne przeskakuje na dowolny pobliski cel, zadaje obrażenia i przeskakuje na kolejny, aż w zasięgu nie będzie odpowiednich celów. Zapewne ciężko jest to zrozumieć z samego opisu, ale za chwilę jak zobaczymy Belle na mapie, to na pewno zrozumiemy, na czym będzie polegał dokładnie jej atak. Jej zasięg będzie bardzo daleki, a szybkość przeładowania szybka. Super atak natomiast nazywa się Marker i polega on na tym, że Belle strzela pociskami znakującymi każdego trafionego przeciwnika. Oznaczony przeciwnik otrzymuje dodatkowe obrażenia z dowolnego źródła. Jednocześnie można oznaczyć tylko jeden cel. Pierwszy Star Power Belle będzie nazywał się Pozytywne Wzmocnienie i będzie polegał on na tym, że Belle będzie otrzymywała 25% tarczy za każdym razem, gdy jej elektropociski trafią w cel. Drugim Star Powerem natomiast będzie uziemienie i uziemienie będzie polegało na tym, że oznaczenie super atakiem Belle przez 3 sekundy uniemożliwi również celowi przeładowanie broni. Ok, a teraz już możemy zobaczyć, jak Belle prezentuje się na mapie. Oczywiście tutaj jesteśmy na treningu. Zobaczcie, jak bardzo daleki ona ma zasięg. Ja nie wiem, czy ona czasem nie ma jeszcze dalszego zasięgu niż sama Piperka. Jej pocisk uderza w przeciwnika, a następnie przeskakuje na kolejnego przeciwnika i przeskakuje tak do momentu, gdy w pobliżu nie będzie już żadnego celu. I jak widzicie, teraz wystrzeliła ona swój super atak. I ten super atak tutaj ciężko pokazać, na czym on polega, ale za chwilę jak przejdziemy do normalnej gry, to dowiecie się dokładnie, o co tutaj chodzi. Oznacza to tyle, że nasza Belle oznacza przeciwnika i wtedy, kiedy on jest oznaczony, to nieważne, czy ona zada mu kolejne obrażenia, czy będzie to któryś z przeciwników, czy będzie to nasz teammate na przykład, to dostanie on dużo większe obrażenia niż normalnie.
Come on, let me show you how it's done.
Ok, a teraz już możemy zobaczyć, jak nasza Belle będzie wyglądała w normalnej rozgrywce. I jak widzicie, ona ma tutaj założony ten pierwszy Star Power, czyli pozytywne wzmocnienie, które polega na tym, że uderzając w cel dostaje ona 25% tarczy. I jak widzicie, ona nawet uderzając w skrzynkę dostaje żółtą osłonkę, i która chroni ją oczywiście przed obrażeniami zadawanymi przez przeciwników.
Glad you ain't my kid. You can run, but you can't hide.
Ok, kochani, niestety w tej gierce, którą mamy tutaj pokazaną, nasza Belle używa Ultimate Ataku tylko raz, więc ciężko jest Wam dokładniej pokazać, na czym to wszystko polega, ale postaram się na szybko jeszcze wyjaśnić. Jeżeli nasza Belle uderza w przeciwnika naszym Ultimate Atakiem, to wtedy go oznacza i tak jak mówiłam, wtedy Belle może zadawać jeszcze większe obrażenia temu przeciwnikowi, ale nie tylko ona, bo te obrażenia mogą wyjść na przykład od innego przeciwnika. A jeżeli nasza Belle ma założony drugi Star Power, czyli uziemienie, to nie dość, że Belle oznacza go i będzie mogła mu zadawać większe obrażenia, to jeszcze przez pierwsze 3 sekundy ten przeciwnik nie będzie mógł przeładowywać amunicji. Więc myślę, że to może być naprawdę mocne kombo, a teraz sprawdźmy, jak będzie wyglądała cieszynka za wygraną i przegraną. Jak widzicie, nasza Belle tutaj wygrała, więc jak tylko zdobędzie pierwsze miejsce, uśmiecha się do nas, puszcza oczko oraz podrzuca swoją sakiewkę, a za zdobycie ostatniego miejsca próbuje zepsuć swoją broń, nie udaje jej się to, no i na końcu opadają jej ręce.
Ready to sizzle. I've got you in my sights.
Tak to wygląda, dajcie znać, czy te cieszynki Wam się podobają, a tutaj jeszcze mamy pokazany właśnie skin za 70. poziom karnetu, czyli naszą Belle ociekającą złotem ze snajperką rodem z Fortnite. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten skin i jak oceniacie go w skali od 1 do 10. Dla mnie to jest mega mocna dyszka, no ale oczywiście jeszcze nie sprawdziliśmy, jak dokładnie wygląda nasz skin do Colta, czyli nasz rewolwerowiec Colt. Mamy tą okazję zobaczyć go na mapie, więc przejdźmy do tego. Najbardziej interesuje nas to, czy będą jakieś dodatkowe animacje do tego skina, a więc jak widzicie, jakieś niewielkie animacje dodatkowe są. Przy wypuszczaniu pocisków wokół Colta pojawiają się, jakby wysypują się z niego złote naboje, ale widzę, że Ultimate Attack nie ma jakichś dodatkowych animacji, wygląda dosyć zwyczajnie. No i dajcie znać, jak ten skin podoba Wam się na mapie. W sumie za wiele tutaj nie widać, widać tylko ogromny kapelusz Colta. No i oczywiście brakuje tutaj jego czerwonych włosów. Okej, moi drodzy, więc dzisiaj to by było na tyle z informacji o aktualizacji. Oczywiście niebawem pojawią się kolejne odcinki, także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego z nich. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli ten odcinek Wam się spodobał. No i oczywiście wpadajcie na mojego Instagrama, grupę na Facebooku, TikToka i do sklepu Pixie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się! Cześć!